Wielkości odwrotnie proporcjonalne. Przykłady i zadanie. Zapoznajmy się najpierw z definicją. Jeśli wraz ze wzrostem jednej wielkości druga wielkość maleje tyle samo razy, to mówimy, że wielkości te są odwrotnie proporcjonalne. Być może wygląda to na pierwszy rzut oka nieintuicyjnie, natomiast jak spojrzysz na przykłady, na pewno zrozumiesz, o co w tym chodzi. Wyobraź sobie, że wygrałeś szóstkę w lotka. Niestety nie zawsze dostaniesz maksymalną wygraną. Jeżeli inni wygrali, skreślili również zwycięską szóstkę, dostaniesz odpowiednią ilość razy mniejszą kwotę. Na przykład, gdy do wygrania jest milion, wygrają dwie osoby, no to każda z nich dostanie po pół miliona. Jeśli wygra 5 osób, no to tych pieniędzy będzie oczywiście zdecydowanie mniej. Innym przykładem jest przygotowywanie słoiczków z zaprawami. Im mniejsze macie słoiczki przygotowane, tym więcej trzeba ich napełnić. Na przyjęciu pewnie nieraz zastanawiałeś się, jak duży kawałek tortu można otrzymać. Oczywiście im więcej jest ludzi, tym mniejsze kawałki będą pokrojone. Ostatni przykład, który chciałabym Ci pokazać, to zakupy. Im tańsze są produkty, tym więcej możemy ich kupić. Myślę, że ten przykład jest Ci bliski. Wszystkie te przykłady mówią nam o wielkościach odwrotnie proporcjonalnych, czyli im więcej mamy jednej wielkości, tym mniej musimy dobrać drugiej. Wyobraźmy sobie sytuację. Mamy 20 zł i chcemy kupić czekoladowe batoniki. Przeanalizujmy, ile możemy ich kupić w zależności od ceny. Jeżeli kupujemy batoniki za 4 zł, to możemy ich kupić 5 sztuk. Wówczas cena, jaką zapłacimy, to 4 razy 5, czyli 20 zł. Jeżeli kupujemy batoniki za złotówkę, to możemy ich kupić 20 sztuk. Zatem cena to będzie 1 razy 20, czyli 20 zł. Czyli tym razem nie ilorazy są równe, a iloczyny. Możemy to zapisać w ten sposób. 4 razy 5 jest równe 1 razy 20.
Jest to równoważne zapisowi na przykład takiemu. 4 podzielone przez 1 jest równe 20 podzielone przez 5. Zobaczmy, to są wyrazy skrajne 4 i 5, tak samo jak z lewej strony tego równania, a 1 i 20 to wyrazy środkowe, czyli prawa strona równania. Możemy zapisać to również w inny sposób. Na przykład 4 przez 20 równa się 1 przez 5. Znowu 4 i 5 to wyrazy skrajne, natomiast 1 i 20 to wyrazy środkowe, tylko w zmienionej kolejności. Spróbujmy rozwiązać przykład zadania. Kierownik schroniska obliczył, że jeśli schronisko odwiedzać będzie 250 turystów dziennie, to zapasów żywności starczy na 30 dni. Na ile dni wystarczyłoby tych zapasów, gdyby schronisko odwiedzało dziennie 300 turystów? Wyobraźmy sobie schronisko PTTK na Turbaczu. Zapiszmy, co mamy dane. 250 turystów wyżywi się w tym schronisku przez 30 dni. Natomiast nie wiemy, przez ile dni wyżywi się w tym schronisku 300 turystów. Tego typu zadania można rozwiązać dwoma sposobami. Pokażę może najpierw pierwszy, który związany jest bezpośrednio z proporcjami. Ułożymy proporcje, najpierw ustalając kierunek wzrostu wartości. Tutaj wielkości rosną, czyli turystów przybywa więcej, ale im więcej jest turystów, tym na mniej dni wystarczy wyżywienia. Zatem 30 dni jest większe od x i strzałkę kierujemy w tą stronę. Zapisujemy proporcje podobnie jak to było w wartościach wprost proporcjonalnych, od początku strzałki do grotu, od początku do grotu. Uwaga, początek, czyli 250 przez 300 i uwaga tutaj w drugą stronę, x przez 30. W tym momencie mamy klasyczną proporcję, którą możemy rozwiązać, korzystając ze stwierdzenia o równości iloczynu wyrazów skrajnych i środkowych, czyli tak naprawdę, potocznie mówiąc, mnożąc na krzyż. Mnożę wyrazy skrajne I mnożę wyrazy środkowe. Po dalszych obliczeniach mamy 7,5 tysiąca to się równa 300x. Dzielę przez 300, zamienię już stronami, żeby było elegancko i otrzymujemy 25 dni. Na tyle starczy nam zapasów w tym schronisku. Pokażę może teraz drugą metodę. Zapis powinien być taki sam na początku, czyli 250 turystów żywi się przez 30 dni, natomiast 300 turystów przez nie wiadomo ile dni. Zamiast układać proporcje, zastanówmy się, co nam opisują te wielkości. Gdybyśmy pomnożyli 250 turystów przez liczbę dni, czyli przez 30, otrzymamy pewną liczbę żywności, która musi być w schronisku. Tak? Można to policzyć w kilogramach, w liczbie żywności, w ilości żywności niezbędnej do wyżywienia tej grupy turystów. Natomiast w przypadku 300 turystów mnożymy przez x dni i również uzyskamy ten zapas żywności, który zgromadził kierownik schroniska. No i żywność jest rzeczą wiadomą, tak? Czyli już jest w schronisku na półkach, w związku z tym te dwie wielkości są równe. Zapisujemy równanie 250 razy 30 równa się 300 razy x. Zobaczmy, że to i to to są te same równania. Jaką metodą do tego dojdziemy, jest obojętne, byle otrzymać dokładnie takie równanie. Dalsze rozwiązanie oczywiście przebiega analogicznie i otrzymujemy, że x to jest 25 dni. Zatem jak najbardziej możemy zapisać odpowiedź do zadania, że dla 300 turystów żywności starczyłoby na 25 dni, czyli zapasów starczyłoby na 25 dni. Pamiętaj o tych dwóch metodach i wybieraj tą, która jest dla Ciebie wygodniejsza. Powodzenia!